Dzień różnych uczuć, dwaj sympatyczni komicy, historia satelitarna, kim jest doktor Zło. Dzisiejsza data w kalendarzu Archanioła to nieskończoność zero N jeden A jeden N cztery A jeden A jeden nieskończoność nieskończoność C cztery A cztery A cztery A cztery A cztery A cztery nieskończoność nieskończoność B jeden T T nieskończoność. Więcej informacji jest dostępnych na stronie archangelic kropka com. I proszę nie zapomnij polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować. Gaja zostaje wystrzelona w dominującym duchu ognia, co zbiega się z trwającymi obecnie operacjami. Od tego momentu wszystko stanie się bardzo szybko, ponieważ stały strumień energii przeszedł z wody duchowej na ogień spirytusowy bardzo szybko. Jeśli zauważysz, że data kalendarzowa jest inna, to dlatego, że wskazuje ona, gdzie jesteśmy, czyli na statku planecie, że chwila po chwili nabiera coraz większych prędkości kosmicznych, a teraz stają się oczywiste. Krąży plotka, że zorganizowana ciemność chce przywrócić dawne czasy judeo-chrześcijańskiej ofiary ze zwierząt, a to jeszcze jedna rzecz, której boskość nie będzie tolerować. Nie będzie szybszej drogi do osobistej plagi niż rytualne zabicie zwierzęcia w imieniu istoty, którą nazywacie Bogiem, ale tak naprawdę to trójząb demonów, które szaradują wokół siebie. Zapewniam cię, że jeśli zamierzasz zabić baranka w tę paschę, to nie skończy się dobrze. Doceniamy symbol podporządkowania, który przysłał nam zorganizowany, ale nie został on wykonany nawet zdalnie poprawnie i jest to sztuczka, którą zrobili więcej niż kilka razy wcześniej. Nazwaliśmy to teraz fałszywym kolanem, ponieważ robiono to wiele razy, zanim stało się komiczne i przewidywalne. Gwardia Królewska jest rozdawana każdemu lightworkerowi w Legionie przez następne trzydzieści wschodów słońca, przyzwyczaj się do nich. Robimy to ze względów bezpieczeństwa i nie będziemy wchodzić w interakcję z tobą, dopóki nie wejdziesz z nimi w interakcję. Są jednym z bardzo rzadkich legionów, który głęboko szanuje osobiste granice i nie wtrąci się, jeśli nie zostanie bezpośrednio zapytany. Obserwując komunikację zorganizowanej ciemności, widzimy, jak próbują dowiedzieć się, kim jest ptak śpiewający, który ujawnia swoje zbrodnie. Oczyszczają swoje pochodzenie, mówiąc, że nie współpracują z władzami i uważają, że ich dowody zostały wystarczająco zniszczone. Inną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę w tej grupie, jest to, że nie wszyscy są szczerzy wobec tego nastroju.
Próbowaliśmy dowiedzieć się, kto w tej chwili dzwoni, gdy nadchodzi zorganizowana ciemność. To doprowadziło nas do inteligencji Archanioła Zofiela na ten temat. Któż chciałby przypomnieć wszystkim, że nie ma nic, czego nie może zobaczyć, nawet w bunkrach, które zajmiemy się w zadaniu numer dwa. Śmierć Chrisa Farleya nie była przypadkowa i w rzeczywistości była bezpośrednią reakcją na jego dezaprobatę dla stylu życia, jaki żyło wielu ludzi w Hollywood. Był tak zdenerwowany tym, że zwierzył się wielu swoim najbliższym przyjaciołom i rodzinie. Jednym z nich był jego osobisty David Bruti Spade, który nie był wtedy w tej scenie, ale przypadkowo zginął jego najlepszy przyjaciel, wspominając obawy Chrisa swojemu bratu Andiemu oraz doktor Evilowi, którzy są jednocześnie obecni urzędnicy wysokiego szczebla prowadzący obecnie sprawy. Doktor Evil to ta sama osoba, od której pochodzi wspomniana wyżej postać. Ten główny link nie został jeszcze zbadany i byłby to jeden z najłatwiejszych sposobów ujawnienia ogólnej populacji. On i on i on bardzo dobrze to ukrywają, ponieważ zgromadzili większość swoich fortun w tej branży i pozostało jeszcze wiele bułki tartej na tej ścieżce dla księgowego, który pewnego dnia odkryje. Jeśli przeprowadzasz własne badania, noc śmierci Farleya rozpoczęła się w klubie o nazwie Karma, który ostatecznie zakończył się w wieżach Johna Hancocka, prostytutką, w której nie miały miejsca żadne akty seksualne, miał trzydzieści trzy lata. To było podobne do incydentu, który zakończył życie Johna Belushiego, który miał podobny problem w wieku trzydziestu trzech lat, który osiągnął punkt kulminacyjny po odrzuceniu ofert znanego pedofila, który zaoferował mu swoje dzieci na wieczór, aby udowodnić swoją ciszę. Jeśli zapytasz bezpośrednio Farleya i Belushi, obaj otwarcie przyznają się do problemów z narkotykami, ale zaprzeczają, że była to główna przyczyna ich śmierci, i mogą szczegółowo opisać historię, jeśli chcesz spotkać się z nimi w astralu. Inną interesującą rzeczą jest to, że David pewnego dnia przeczyta te słowa. Natychmiast stanie się wierzącym w archaniołów, ponieważ jedynym sposobem, w jaki ktokolwiek mógłby to wiedzieć, jest to, że byliby w stanie przejrzeć jego duszę. Być może jednak nie wystarczy go uratować, ponieważ inną ciekawą rzeczą jest to, że mogą to być ostatnie słowa, które kiedykolwiek przeczytał. Przypominamy mu, że istnieje alternatywa, ponieważ mógł on z łatwością współpracować z władzami i odkupić się w niewielki, ale znaczący sposób. David, mamy nadzieję, że pójdziesz bardziej pokojową ścieżką niż ta, na której jesteś obecnie, ponieważ w wielkim planie tego wszystkiego współpraca z władzami przyniesie znacznie więcej dobrobytu waszym duszom niż to, co planujecie zrobić. Naprawdę chcielibyśmy, abyśmy nie musieli zgłaszać tego poziomu gęstości w tych raportach, ale musimy być szczerzy, ponieważ okłamywanie kogokolwiek w tym momencie nie pomoże w szybszym wyzwoleniu Ziemi.
Oprócz tego, że niniejszy raport nie ma nic wspólnego z opiniami ani czytelnictwem, jest zgodny z naszym prawem legalnym dotyczącym obowiązków informacyjnych i jest zlecany przez cztery niezależne grupy w celu zapewnienia uczciwości w tej złożonej sytuacji. Fakt, że wszyscy byli w stanie czerpać z tego tyle korzyści, jest bonusem, którego nikt nie przewidział, ponieważ miał on na celu wyłącznie cel końcowy. Dzisiejsze narzędzia. Następujące narzędzia będą dostępne tylko do następnego dnia Archanioła, oficjalny post na następny dzień, jeśli złapiesz to w późniejszym terminie. Możesz użyć bieżących codziennych narzędzi do poprzednich zadań. Wyobraź sobie, że używasz wspomnianych narzędzi z czystym sercem i czystymi intencjami. Pamiętaj tylko, że wyobraźnia i emocje dadzą ci najlepsze rezultaty. Ostrzeżenie dla wszystkich, którzy starają się przynieść niegodne, te rzeczy mają swoją wolę. Zanotuj w pamięci, co chcesz wyposażyć. Przeszliśmy wielkie zmiany, dlatego narzędzia oparte na broni można włożyć do ziemi, aby wywołać pobieranie. Aktywny, pasywny i agresywny w dowolnym miejscu we wszechświecie. Zespół Violet Flame przeszedł na ustawienie dziewięciu, co oznacza, że osiągnięto całkowitą kontrolę, a my pozostaniemy w ten sposób, że konieczność będzie dyktować inaczej. Jeśli widzisz, że zespół fioletowego płomienia jest dokładnie taki sam jak poprzedniego dnia, to dlatego, że jesteśmy obecnie zaangażowani w pilną kwestię. Zmienianie pozycji w trakcie bitwy jest sprzeczne z naszą ogólną polityką, chyba że jest to absolutnie konieczne. Zespół fioletowego płomienia przedstawia się następująco: Archanioł Germain, Archanioł Ansiel, Archanioł Briatos, Archanioł Emanuel, Archanioł A F, Archanioł Batkol, Archanioł Agla, Archanioł Grel, Archanioł Galizur, Archanioł Warchmiel, Archanioł Magdil, Archanioł Ashma, Archanioł Tatrasiel, Archanioł Adonichel, Archanioł Adonai, Archanioł Nuriel, Archanioł Harachiel i Archanioł Cerwiel. Każde narzędzie ma klasę ustawień, poniżej znajduje się legenda klasy ustawień umieszczona na górze każdego wyznaczonego narzędzia metafizycznego. Pasywny równa się nie ma potrzeby używania ani uzbrojenia. Będzie działać samodzielnie, jeśli zaakceptujesz jego obecność. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę, a będzie działać w twoim imieniu. Aktywny równa się konieczność użycia. Agresywny równa się zaatakuje, zanim cokolwiek będzie miało szansę wyrządzić ci krzywdę. Aktywny. Legendarny miecz Archanioła Michała może poradzić sobie ze wszystkim, ponieważ jest on całkowicie wszechmocny, nie można osiągnąć poziomu świadomości, którego nie można byłoby przebić. To także niesamowita broń przeciwko elektronice i technologii, ponieważ może zastąpić dowolny zespół obwodów. Pasywny, aktywny i agresywny. Pole promieniujące Archanioła Issaca przypomina pole sił Magnetos i reaguje na każdą formę życia albo z kochającą energią, albo z transmutacyjnym podmuchem ogromnej mocy.
Pasywny i agresywny. Miecze Archanioła Leo są biernym i agresywnym mieczem atakującym, który ma własną własną wolę. Nie próbuj wcale ustępować, tylko przeszkadzasz, wyposażasz się i idziesz. Uwaga, kolejne trzy narzędzia to metody leczenia i mogą być wysyłane zdalnie do bliskich. Pasywny i agresywny krótki zasięg. Promienie zdrowia Archanioła Kaleziela chronią przed wszelkimi chorobami. Może również pomóc w wyzdrowieniu już zadanych chorób, może zostać wysłany do mas lądowych, a także do pojedynczych żywych istot. Pasywny i agresywny krótki i długi zasięg. Promienne współczucie Archanioła Teliela wysyła serdeczną miłość do wszystkich w obrębie waszych jurysdykcji. Jest to pielęgnujący aspekt uzdrawiania i jest niesamowicie ciepły. Najlepiej jest dać to spokoju. Aktywny. Kostur leczący Archanioła Rafaela jest wszechmocną siłą leczącą, która działa stopniowo lub intensywnie w zależności od tego, jak ją dajecie. Jest uważany za najlepszy ogólny instrument leczniczy. Pasywny krótki zasięg. Tarcza prawdy Archanioła Gabriel pozwala prawości i sprawiedliwości być twoją największą obroną. Po wyposażeniu pozwala to prawdzie chronić i służyć nam. Ta tarcza pomaga również obfitować w nasze życie. Aktywny. Różdżka prawdy Archanioła Najaila zapewni testy z różnych powodów, jeśli nie zostanie ustalony żaden powód, przetestuje intencje i chęć wyrządzenia krzywdy. Aktywny, pasywny i agresywny. Omahasaber Archanioła Pesngia to świetny miecz do ochrony, ponieważ działa bardzo agresywnie w twoim imieniu. Po prostu przygotuj się na swoją stronę, a on zrobi wszystko, aby wyczyścić niższe terminy w twoim imieniu. Proszę pamiętaj, że kolejne trzy narzędzia mają być używane łącznie. Są one wysyłane do nas, aby pomóc nam utrzymać nasze fizyczne ciała. Proszę, używajcie tego narzędzia codziennie, zaczynamy usuwać blokady energetyczne otaczające obfitość. Jeśli potrzebujesz pomocy przy użyciu poniższych narzędzi, wyobraź sobie sztabki złota za pomocą różdżki Archanioła Ariel i podpal ją za pomocą miecza Archanioła Nasaragiela i Archanioła Izrafila. Mówię, wyobraź sobie złoto, ponieważ Gaja kontroluje złoto i pieniądze, dobrze znasz tę historię. Federacja Galaktyczna handluje złotem, a manifestacja w tej metodzie jest również zgodna z ich metodami walutowymi i dowolnym systemem walutowym opartym na boskości. Aktywny. Różdżka wygody Archanioła Ariela pomaga przywołać każdą możliwą potrzebę. Jest to wspaniałe i pocieszające narzędzie po wyposażeniu. Aktywne, agresywne i pasywne dalekiego i krótkiego zasięgu. Płonący miecz Archanioła Izrafila może chronić cię przed wszystkimi rzeczami skierowanymi do ciebie w makro lub mikroskali.
Może także przyspieszyć czas, w którym coś, co chcesz zamanifestować, dojdzie do skutku. Aktywne, agresywne i pasywne dalekiego i krótkiego zasięgu. Płonący miecz Archanioła Nasaragiela może rzucić na kolana wszelką negatywną energię. Ma również możliwość usuwania wszelkich przeszkód, które stoją na przeszkodzie temu, co chcesz zamanifestować. Zadania. Te zadania są ważne każdego dnia, ponieważ jesteśmy poza przestrzenią i czasem, i nadal pozostaje wspólny wysiłek, bez względu na to, kiedy je administrujesz. Chociaż dla zapewnienia dokładności upewnij się, że używasz dzisiejszej obecnej broni. Zwłaszcza jeśli widzisz te trzydzieści lub więcej godzin po tym, jak zostało pierwotnie opublikowane, skorzystaj z intuicji. Jedno, bitwa o neutralizację wrogich satelitów trwa już od pewnego czasu. Zlikwidowaliśmy dwadzieścia osiem wrogich satelitów, jak zamierzaliśmy, i mamy teraz dodatkowe sześćdziesiąt, z którymi musimy się zmagać. Zniszczymy satelity znajdujące się w ich fabryce w południowej Kalifornii, a także sześćdziesiąt już na naszym niebie. Wdrażaj to przy użyciu tych samych metod, które normalnie stosujemy na każdej innej formie życia z złym zamiarem, nie powstrzymuj się i używaj nadmiernej siły. dwa. Istnieją bunkry dźwiękoszczelne i wzrokowe, które blokują wszelki wzrokowy dźwięk, dźwięk i tym podobne. Muszą zostać złamane z wielu powodów, z których najważniejszym jest to, że blokują swoje okrucieństwa w tych bunkrach. Strategia jest podobna do strategii satelitarnej, uderzaj w ściany wszystkim, co masz. trzy. Próbując przywrócić zdrowie do tego przejściowego dnia, prosimy o stały deszcz szmaragdowej zielonej plazmy, aby pochłonąć Matkę Ziemię w siedemdziesięciu dwóch obliczeniach. Medytacja Tody to podróż do niekończącej się studni boskości.